Odrzucisz spadek, dziedziczy twoja rodzina. Odrzuciłeś spadek, ponieważ w jego skład wchodziły same długi? Uważaj! Spadek odziedziczą twoje dzieci. Odrzucenie spadku przez spadkobiercę wyłącza go od dziedziczenia tak, jakby nie dożył otwarcia spadku. W konsekwencji powoduje to, że jego udział spadkowy przypada z kolei jego spadkobiercom. Wiem, że brzmi to skomplikowanie, omówmy więc tę zasadę na przykładzie. Pan Andrzej, który ma żonę i dwoje dzieci, odziedziczył po swoim ojcu spadek, w skład którego wchodzą w zasadzie same długi, więc go odrzucił. Czy sprawa jest załatwiona? Otóż nie. Długi po ojcu pana Andrzeja będą dziedziczyć żona oraz dzieci w równych częściach po jednej trzeciej. Co w takiej sytuacji zrobić? Spadek powinni odrzucić także żona i dzieci pana Andrzeja. A jeśli dzieci pana Andrzeja mają swoje dzieci, które zostały poczęte przed śmiercią ojca pana Andrzeja, to także i one powinny odrzucić spadek. Dziecko niepełnoletnie dziedziczy co prawda z dobrodziejstwem inwentarza, ale ze względów praktycznych rodzice często decydują się na odrzucenie spadku, działając w ich imieniu. Dziecko niepełnoletnie nie może tego zrobić samodzielnie. Trzeba jednak pamiętać, że do odrzucenia spadku w imieniu swoich dzieci rodzice muszą posiadać zgodę sądu rodzinnego i opiekuńczego. Co jeszcze warto wiedzieć? Oświadczenie o przyjęciu lub o odrzuceniu spadku składa się przed sądem lub przed notariuszem. Można je złożyć ustnie lub na piśmie z podpisem urzędowo poświadczonym. Pełnomocnictwo do takiego oświadczenia powinno być pisemne z podpisem urzędowo poświadczonym.